Hej, a z tej strony Elek, to jest SuperHot V R i nagrywam to drugi raz, ale to o tym nie musicie wiedzieć, to jest mało istotne. Więc będę troszeczkę grę ogarniał, ale jest to bardzo śmieszny koncept. Jeżeli nie słyszeliście nigdy o, su- o SuperHot, to gra polega na tym, że kiedy ja się ruszam, to wszystko inne się rusza. Jeżeli ja się nie ruszam, to nikt inny się nie rusza. Dodatkowo testuję sobie mikrofon yy, bezprzewodowy. Zobaczymy, jak będzie działał. Okej. Let's fucking go. Hmm. Więc łapiemy broń i nas przenosi do takiego miejsca, w którym będą nas atakować goście oznaczeni na czerwono. Target oczywiście jest czerwony, oni są z takiego kryształu, fajnie, fajnie. Eee, ale wiecie, wy znacie mnie pod ksywą Eleven, e, a oni znają mnie pod ksywą Ballsack Strangler. <laughs> Czas rusza, gdy ty się ruszasz. Tak, to wiem. Czyli gra jest od początku. To w te pierwsze poziomy nie grałem, ale to będą tutorialowe, więc spoko. Okej. To nas teleportuje poziom dalej. Jej. I za każdym poziomem tracę wszystko, co miałem przedtem, więc jestem zdany tylko na to, co mam. Pff, Ballsack Strangler! No podejdź. Już, dobra? Macie dość? O, let me slap that ass! No. O, to trzeba niestety pięścią. Dobry cios, stary. Kozak to jest. Okej. Więc na razie mamy, mamy pięści, a potem będzie coraz lepiej. Halo? Halo? No ruszaj się. Już? Okej. Więc fajne jest też to, że jak oni wystrzelą przy... przycisk, pocisk, to można zrobić takiego... O nie, trafił mnie, a chciałem mieć taki cool. Okej. No, ale halo, co jest? Już, dobra. Psz, oj, po kulkach. O, dobra, nieważne. Ja się świetnie bawię przy tej grze. Nie do złapania. Coś tu jeszcze mam w pobliżu siebie, czy... O! O, to był świetny rzut, Elek. Ojej. No dobra. Chodź, podejdź.
<laughs> To, to jest najlepsza zabawa, celować im tylko w krocze. Spróbować nie zaszkodzi. Ops. A co my tu mamy? Aparat fotograficzny, spoko. Czyli takimi przedmiotami możemy i w nich ciskać. Czy ja mu chcę strzelić? Nieważne. O, trzym gardę. To chyba nie, to chyba nie była informacja do mnie, co nie? Bo tego jakby... Panowie, bez jaj. W co zajebałem? Oj, to lampka, nieważne, przepraszam. Okej, dobra. Oj, oj. Pstryk! Ui! Ui! Czy ona mnie strzeli? Nie strzeli, on nic nie ma, nie spusia! Podejdź tu, podejdź, zajmę się tobą osobiście. Paf! Nie! Muszę! Must hit the balls! No nie! Ściana mnie powstrzymała. Ściana mnie nie powstrzyma od tam moich... Wait, wait, wait. Spokojnie. Okej, trafiłem, trafiłem wystarczająco blisko, jak możemy zauważyć. To mi wystarczy. Okej, dobra. A co jeśli nie? It's high noon. Pff. <laughs> Jaja rozjebane. A, no tak. Herbatki. E, może nie? Co powiedziałeś o mojej babci? Okej, kozak. To to są poziomy, w które nie grałem. Gotowy do akcji? Hell yes, I am! Next. Give me next. Dawajcie ich. Okaż odda... O! O, to ja wiem, o co chodzi. I to jest coś pomiędzy poziomami. To jest jakaś jedna wielka pierdzielna symulacja. Gra w V R, w której gramy na V R oczywiście, nie?
Okej, tu są jakieś dzikie rzeczy. Super Hot Disk B, czyli to, są, to jest drugi, drugi, drugi set poziomów, a to są achievementy, które zdobyłem. Więc byłem dość daleko. Ale to zobaczymy, co, co tutaj się będzie działo, bo w, nie pamiętam, czy w B grałem. W B i C chyba grałem. Ale nie pamiętam. I teraz trzeba założyć to na pysk i lecimy dalej. To jest bardzo dziwne, bo ta gra nawet nie ma menu głównego. E, włamanie. Hmm, hmm, hmm. Okej. E, mogę sobie poradzić z włamaniem. Psz, o, Nutcracker! Już zamknięte. Nie dla mnie! W końcu dostałem Uzi. Hmm. Psz. Już wszyscy? Patrzcie, w stylu to załatwiłem. O, chciałem złapać kubeczek, ale o, już uciekasz? No weź, to urocze. Oj, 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 ktoś się zwinął na samą myśl o tym, że przekręciło mu jajka. Oj, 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 oj. Ty. Może, czekajcie, póki czas leci powoli, weźcie jakąś miskę, zbierzemy to do kubeczka, zrobimy jajecznicę. Nie? A to nie. Off! To jeszcze headshot, wyjście awaryjne. Okidoki. Da się załatwić. Ale chyba padłem. No i jak padamy, to właśnie to jest ten śmieszny fakt, że... Um, slap that ass! Jak padamy, to jest właśnie to śmieszne, że powtarzamy całą sekcję poziomów od nowa i... O, o, to jest niepożądany obiekt zmierzający w naszą stronę. Hmm. Ale tamten obiekt już nie będzie nam zagrażał. Psz. Oj, zajebałem w szafę! Nieważne, nikogo to nie obchodzi. Co, o, już się zwijasz, co? Łap ten kubek na ryj. Ty też łap kubek na ryj. Spier... Okej, to było za blisko. Możemy to ustalić? To było za blisko. Dobra. Ustalmy, jakiej granicy nie przekraczacie. Tylko dajcie mi, z... <laughs> dajcie mi zabrać to Uzi. Hmm? O, tej granicy nie przekraczamy. Kurde, ale jestem cool. O. Możemy odbijać też pistoletem te pociski. Znaczy odbijać, niszczyć. Tylko jak pocisk nasz leci, to też przyspiesza czas. Więc to jest o tyle niepożądane. Okej, dałem radę. Nie wiem jak, ale dałem radę. Rozstrzelane. Uuu!
A, czy mogę... Czy mogę w końcu... Trafi go, super. Next! Okej. Od tych poziomów chyba grałem. Czy tu będzie biegł jakiś, jakiś koleś za mną, czy nie do końca? Uuu, na, napatoczył się koleś, którego w ogóle nie, nie widziałem, nie wiedziałem, że istnieje. Spoko, nieważne. Damy sobie radę. Fuck! Fuck! A już, on nie żyje, dobra. Hmm. Okej, jeden shuriken i czwórka gości. Easy. Który przybiegnie pierwszy, który ma nóż? Okej. A to jest drugi shuriken, tylko ja nie wiedziałem, że go mam. Okej. Cap. Bierzemy nóż. Cap. Bierzemy nóż. Niepotrzebny jest nóż. Ballsack Strangler is back. Nieważne. Okej. Po prostu uwielbiam, jak nazywają mnie Ballsack Strangler. To jest... Jest coś satysfakcjonującego w byciu tym a, a bad guy i posiadaniu takiego nickname'u, pod którym cię wszyscy znają. I w tej grze chcę być znany jako Ballsack Strangler. Mam nadzieję, że ten nick nie jest już zajęty. Okej, tu biegnie kolega. Chodź, chodź, chodź. Wait, wait, wait. Puu, puu. Puu. Fuck, fuck. Super hot. Benz. Nieważne. Cześć, pozbądźmy się tej części. Tej też możemy w zasadzie. Psz, psz, oj, uuu. Zero litości. Dobra, już mi lepiej. Eee... <coughs> Zakrztusiłem się własną śliną. Damn, this game is intense. Fuck. Ja się może odsunę od tego. Dead? Jeszcze jeden tam jest. Ja to wiem, że jeszcze jeden jest. Weź! Zajebisty jest. Gdzie jest?
Czy nasze pociski się zestrzeliły w powietrzu? Zajebiście. Okej. To będzie tricky, żeby go trafić. Trafił mnie! Abym go trafił. Pff. Nieważne. Oj, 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 no panowie. O, grab him by the balls. Pff. To jest jakaś naprawdę chora satysfakcja. A no nie prosto w pysk! O, przepraszam. Właśnie mówiłem, że nie prosto w twarz i sam te zasady. Ale po co ja tu jestem, jak on się sam nadzieja, nadziewa na moją pięść? Fajnie, że odlatuje jak posrany, ale... Aaaa. Trigger happy! Lekki spust, co? Ale że... Że achievement zdobyłem, tak? Dobra. Niech cierpią, okej. Tu pamiętam, to przechodziłem. Tutaj jest jeden koleś u góry, to jego trzeba zdjąć najpierw, bo on będzie do mnie szczylał. To ten jest dead, więc już jest easy. Ten ma pistolet, tamten już do mnie mierzy, więc można strzelać do tamtego. Raz, do tego raz i może obydwoje już padną. A jednak nie. Pif paf. Pif paf. Puf. Okej. Not, not nice. O, dostał! In the balls. Okej. Dzień dobry, to ja poproszę te dwie spluwy i będzie fajnie. Raz, dwa. Tamten padł, nawet nie wiem w jaki sposób. Ja mu nic nie zrobiłem, nie tknąłem go, on sam padł. Poproszę refund. Ta gra jest niesatysfakcjonująca, oni sami padają. This game is fucking rigged. Poczekaj cierpliwie, czyli trzeba się po prostu poruszać. Okej, kozak. Błąd sprzętowy. Świetnie. Czekajcie, let me check, ile ja nagrywam. piętnaście minut, szybciutko poszło. Dobra, to lecimy Disk C i lecimy kolejne. Może pochłoniemy całą grę w dwóch odcinkach, to by było zabawne. Ała! To by było zabawne. Okej, z tym się troszeczkę męczyłem, ale tutaj nam wprowadzają shotguny i to jest best feeling ever. Die! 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 Okej, to jest troszeczkę tricky. A ja dalej nie umiem rzucać. Okej. Ui, o, nie trafiłem.
Okej, a ten nam przyniesie spluwę teraz. Ten po lewej. I słyszę Mercedesa za mną, bo to jest ten typowy odgłos silników. Tak mi się zdaje. Nie, żebym się znał na samochodach, ale... Pif, paf! O, niespodzianka, ziomuś! Tego się nie spodziewaliśmy. Przykro mi. Tylko teraz jest taki fajny fun fact, że ja mu zabrałem broń, więc ten najbliżej mnie nie jest groźny. Groźny jest ten. Zbliż się, młodzieńcze. Okej. Myślałem, że mam jeszcze nabój. Przesyłka specjalna. Cap, cap! To też sobie zgarnę, bo siekiera jest fajna. To nie jest fajne. Okidoki. Cap. No i padłem, bo strzeliłem jak głupi. Dawaj to. Nie ma cackania się. Koniec cackania się z wami. Nie ma. A co ja zrobiłem właśnie? Dead? Okej, wygrałem. To nie mamy pojęcia jakim cudem. What? Dobra, załatwimy to szybciutko. Dobrze, panowie? Dobrze. Świetnie, cieszę się, że się zgadzamy w tej kwestii. Raz, dwa. I raz. Dwa też znowu. A. Okej. To nie doleci tak blisko, jakbym chciał, żeby doleciało. Ale doleci wystarczająco, żebym... Halo? Okej. Nie! Dead, my man, dead. Ale daj to. Co? Jit! No. No to musisz podejść, no co ja się będę. Nie podnoś tego! Pod żadnym pozorem nie podnoś. Zostaw to! Do kąta! Okej, a to, to. Aha, to teraz to. Nie warto marnować amunicji, skoro można go po prostu trąsnąć w jajka. Mm, Okej, nie trafili mnie, to jest cud. Ten już jest dead. On mnie zasłonił swoim cielskiem. Dzyń. Puf! Next one. To jest tricky, bo tu nie mam żadnych broni, więc trzeba po prostu manewrować tak, żeby oni mnie nie trafili. Aż któryś podbiegnie i zdobędę jego broń. Raz, dwa, trzy.
Okej. Okej, dude. Now what? Ten najbliżej znowu nie jest groźny, tylko tych dwóch za nim. In the balls. Okej. I did it. I fucking did it, eat my shit. Y, to jest bam bam. <laughs> To, to jest gra słów, bo to jest bum bum, bam bam, że, że, że dupka, nie? To ja może go oszczędzę i... Zostaw to. Okej. Nieważne. E... Cześć. Hello. Hey. Next one. Ostatnie słowa. Dicks. Aj, zapomniałem, że to tak szybko pójdzie. Puf! Po dupce. Nice combo, okej. Ostatnie słowa to trzeba po prostu się schylić, bo to już przechodziłem. Okej. Jit. Hej, chłopaki, tego się nie spodziewaliście, złamasy. Szmaciarze, kurwa, niespodzianka, dranie. Hej! Ej, nie dostałem przecież. Okej, no to fisting once more. I lecimy dalej. Już? Next. Oj, to jest bez odbioru, to jest bardzo fajna kwestia. Hmm. To jest Uzik, to jest to. Myślę, że... Albo to zostawimy na później. Weźmiemy sobie ten, ten. Sialala. Ten już chce walić, to tego y, ściągniemy. A ten tutaj też powinien paść. O, ale mam cela. Okej. To na ciebie zostawimy przesyłkę specjalną. Podejdź tu, kochasiu. Okej. Najwyraźniej moje pociski doleciały szybciej, to nie jest istotne. Um, przegrałbym normalnie, ale nie przegrałem, więc nie zamierzam się z tym pierdolić. Zjebałem. Ale to nie jest istotne, ponieważ kule dalej lecą. I niekoniecznie mówię o kulach z mojego pistoletu, tylko mówię o kulach moich przeciwników. As you can see.
No dobra, to już było bardziej w brzuch. Okej. Tak się chcecie bawić. Dobra, next one. O! Jeszcze tutaj lecą zwłoki. Co ty ćwiczysz w ogóle? Okej, next. Cap. Hej, bezbronny jeden. I drugi bezbronny. I co teraz? Ugrzęźliście ze mną w windzie. To jak, dogadamy się czy... O, okej. Dostałem od niego? Co? Na to się nie godzę. Nie ma opcji. Kończymy z nimi szybciutko, raz, raz. Um. Okej. Oh, he's dead. Okej. No i co teraz, panowie? Teraz... On już jest załamany, on już płacze, on już myśli o żonie i dzieciach. Chcesz je jeszcze kiedyś zobaczyć? Chyba nie. Aż się poplułem, to było tak zajebiste. Okej. Fuck! No nie, jeszcze raz, znowu wszystko. Dobra, po, szybciutko załatwiamy. Nie ma co tamto, nie ma co skania się, nie mam czasu. O, to, to było, to było cool. To było way beyond cool. Okej. Dzyń. Trafi go? Nie. Tak ładnie poleciało. Shit, to już nie poleciało ładnie. O, co ja zrobiłem? Jak ja tym rzuciłem? Nie mam czym rzucać, okej, muszę tutaj podejść. Wait, shit. Okej. Podejdzie ktoś? O, koleś, dałeś najlepszą broń w tej grze. Elo, dzięki, to było easy. Co robisz? Zostaw to! O, o, to musiało boleć. A! Ja wam nie mogę pokazywać moich porażek, będziecie myśleli, że jestem niewarty tego mojego pół miliona subskrypcji. Ja muszę być yy, bardzo cool. No nie dostał w tą stopę. Biegnij! Patrz, ruszam się, bieg... O, o. To może być problem.
Albo i nie. Przecież dostał, a ja nie dostałem. O co chodzi? Nie rozumiem tej gry, zepsuta jakaś, bez sensu, w ogóle chcę refund. Okej, oni nie dostaną. Nieważne. Podejdźcie tu, podejdźcie. Chodźcie, chodźcie. Nie ma opcji. Nie przepuszczę okazji, żeby nie skwasić komuś jaj. A? Chodź, podejdź. Uuu! Myślałem, że nie trafiłem na początku. Okej. Proszę to zostawić. Dobra, okej, jest problem. Przecież trzymałem kielichy! Byłem bezpieczny! O co wam chodzi? Ta gra cheatuje. Powiedział koleś, który zatrzymuje czas. A... Po... Dzień dobry, czy to dla mnie? Ho! I don't think so. Puf! Puf! E, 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 to może być problematyczne. Tak w zasadzie. Więc ja to może najpierw przemyślę. Łej! Okaż oddanie. Spójrz w dół. Tak, tu wiem, co się dzieje. I to nie jest fajne. Ja zamykam oczy. Bo to nie jest fajny experience w V R-ze. To nie jest przyjemne. Okidoki. Więc myślę, że tyle styknie. Praktycznie przeszedłem chyba pół gry. Przeszkolimy cię, wyjmij dyskietkę. O! Czyli to jest jakaś nowa dzika dyskietka, która... Co? Ciała da się zastąpić. Umysł to program. O la la! Nieźle. Dobra, na razie to tyle, bo tutaj się kryje całe, całe jakieś porypane deep lore związane z tym... Z tym całym programem i w ogóle, że on tam coś ten... Ja nie wiem, wiecie, ja słyszałem o tej grze dawno, dawno temu, jak ona wychodziła w formie, wiecie, zwykłej gry, a nie gry na V R, także nigdy jej nie ogrywałem. To jest pierwszy raz, kiedy mam styczność z tą grą i jest boska. Dobra, tyle. Dzięki za obejrzenie. Widzimy się next time. Pewnie ją przejdę całą, bo jest too fucking good. Ball Strangler powróci. Soon.